Cześć, jestem Gosia i miło mi Was przywitać w kolejnym filmie na moim kanale. Na samym wstępie chciałabym podziękować firmie Neonail, która postanowiła podarować mi ten piękny kalendarz adwentowy. Nigdy nie byłam zbyt cierpliwa, jeśli chodzi o prezenty, więc nie przedłużając, zobaczmy, co znajdziemy w środku. W ostatnim czasie otwierałam około dziesięciu zestawów z kosmetykami i śmiało mogę stwierdzić, że ten jest zdecydowanie najładniejszy. Widać, że stworzenie tej pięknej, świątecznej ilustracji zajęło na pewno sporo czasu. Poza tym kalendarz jest dosyć ciężki, a w przypadku kalendarzy adwentowych oznacza to satysfakcjonującą zawartość. Kalendarze adwentowe, które otwierałam do tej pory, miały w środku pudełka, które dosyć często wypadały, albo okienka, z którymi miałam największy problem. Tutaj po raz pierwszy spotykam się z tak zaplanowanym kalendarzem adwentowym, w którym pudełka przypominają szuflady. Zobaczmy więc, co jest pod numerem pierwszym. I mamy lakier do paznokci w kolorze, zaraz sobie zobaczymy. Tutaj tak mniej więcej już jest pokazane, taki liliowy. Jeszcze raz podkręcimy. Tak, taki liliowy, jasny fiolet. Ja najczęściej takie kolory noszę latem, właśnie kojarzy mi się z wakacjami. No niestety do wakacji jeszcze ponad sześć miesięcy, ale no niestety będzie musiał poczekać. I co mamy teraz pod numerem drugim? Sobie schowamy tą jedyneczkę. Że ładnie wszystko widzicie, fajnie wszystko można łatwo schować, wyjąć, no bardzo fajne ułatwienie. I mamy kolejny lakier hybrydowy, tylko że on różni się od pozostałych tym, że nie musimy go nakładać ani na bazę, ani nie musimy go przykrywać topem. Jest to lakier, który jest właśnie trzy w jednym, jest lakierem, jest bazą i jest topem, więc jest bardzo łatwy w aplikacji. I zobaczmy sobie jeszcze kolorek, jakiś taki czerwony. Lubię takie kolory, idealne właśnie na święta. Tak, taki czerwony. Ale to nie jest taka, wiecie, czerwień mocna, taka bardziej taki delikatny jest ten kolor, ale no idealnie właśnie na święta. Sama niedługo wybieram się na paznokcie i szukam właśnie idealnego koloru czerwonego. Jeszcze do końca nie wiem, jakie chcę, żeby te paznokcie wyglądały, jaka ma być stylizacja. No może dzisiaj coś mnie natchnie. Okej, teraz czas na trójeczkę. I nie wiem, co to jest. Muszę sobie sprawdzić, ale bardzo ładnie wygląda taki e, miedziany odcień. I mamy folię transparentną, ale super. Folię czasami zakładam właśnie na paznokciach, ona bardzo ładnie wygląda, kiedy chcę mieć takie, wiecie, bardziej świecące te paznokcie. Idealnie właśnie na Sylwestra, bardzo Wam polecam. I czas na numerek czwarty. Skoro jest to firma Neonail, to na pewno będziemy mieć dzisiaj sporo lakierów do paznokci, pewnie też jakieś bazy, może topy. Zobaczymy sobie. I właśnie mamy kolejny lakier do paznokci, o, w takim ciemniejszym e, odcieniu. To jest taki ciemny fiolet chyba. Zaraz sobie zobaczymy.
No to w sumie tak idealnie teraz na ten okres zimowy. Tak, to jest taki kolor, który najczęściej chyba nosimy jednak zimą, jesienią. Ja takich kolorów osobiście nie noszę, ale znam osoby, które uwielbiają tego typu odcienie, a jakby nikomuś nie spodobał, to myślę, że obdaruję swoją stylistkę paznokci. Na pewno się z tego powodu ucieszy. Gdzie jest piątka? Słuchajcie, najbardziej ciekawi mnie chyba piętnastka i szóstka, największe opakowania z kalendarza. No i oczywiście dwudziesty czwarty numer, ale to jeszcze trochę na szczęście. Dobra, piąteczkę mamy tu. I tak, mamy kolejny lakier do paznokci. Już trzeci. Fajnie. O, w takim kolorze, który najczęściej ja właśnie noszę, jakiś taki delikatny róż. Też mam trochę takie e, już zimowe paznokcie, nie wiem, czy e, możecie zauważyć. Takie właśnie chciałam na razie mieć nie, nie świąteczne, ale już zimowe, więc udało mi się. Zobaczymy sobie. A, taki delikatny kolor. Taki właśnie róż, taki bardzo delikatny. Bardziej bym powiedziała, że taki cielisty. Bardzo fajnie wygląda. Taki myślę, który można by było użyć właśnie do jakiegoś baby boomera, do Frenchu. Najczęściej taki kolor używamy w sumie... Nie, no myślę, że przez cały rok możemy go na spokojnie właśnie użyć. O każdej porze roku będzie ładnie wyglądać. No chyba że mamy jakąś bardzo jasną karnację, to będzie nam w sumie powodować, takie nasze ręce będą dosyć yy, smutne, więc nie polecam go, jeżeli nie macie opalenizny jednak na skórze. <laughs> To numer szósty. O, fajnie, jakby jakiś neonowy był kolor, idealnie, bo za kilka miesięcy planuję właśnie polecieć gdzieś za granicę. Jak będę mieć opaleniznę, to myślę, że będzie fajnie właśnie wyglądać na paznokciach, taki jakiś mocny yy, kolor. Okej, czas na szóstkę. O, jakiś kremik? Tak, mamy krem, super. Ja uwielbiam kremy, teraz w ogóle w szczególności oczywiście w okresie jesienno-zimowym, kiedy mamy suche, pękające dłonie, to idealnie właśnie kremy się sprawdzają. Ja po prostu te kremy to mam taki przerób, naprawdę, dwa tygodnie nie mam żadnego kremu już. Zaraz sobie zobaczymy, jak pachnie. Idealnie oczywiście rozmiar do torebki. Okej. Ale bardzo, bardzo fajny, przyjemny zapach, taki cukierkowy, ale też trochę pachnie jak takie y, perfumy. No bardzo fajne, naprawdę bardzo przyjemny zapach. Super. No to mam kolejny krem na szczęście na zapas. Siódemka mamy tutaj. Dobra. Co my mamy? Lakier jakiś znowu. Tak, i mamy lakier. Też w jakimś takim bardziej chyba stonowanym odcieniu. Wiecie, ja tak tylko się sugeruję tym, co tutaj jest, no wiadomo, inaczej ten kolor będzie wyglądać, kiedy pomalujemy paznokcie. Okej, jaki to jest? O, to jest taki szary. Kurczę, ja nigdy takich kolorów nie używałam, e, ale no nie wiem, ciężko było mi powiedzieć, czy fajnie by wyglądał na paznokciach, na moich dłoniach. Wiem, że niektórzy oczywiście takie kolory lubią, takie kolory używają. Mm, no nie jestem jakoś przekonana. Myślę, że nie wiem, na moich paznokciach może.
No nie wiem, dajcie znać, czy Wy właśnie lubicie takie kolory y, szare, takie bardziej stonowane. I numer ósmy. I jakiś lakier mamy? A nie, mamy bazę. Mamy bazę naprawczą do paznokci, które łatwo się łamią, takich wiecie, bardziej delikatnych. Okej, no baza. Czyli oczywiście co, najpierw bazę nakładamy, później lakier i top. Kurczę, pamiętam, jak, się, jak każdy uczył się tego na studiach, takie były właśnie zajęcia na pierwszym roku kosmetologii, gdzie się uczyłyśmy właśnie jak, jak zajmować się właśnie nadbudowaniem paznokci, jak zajmować się stylizacją. Pamiętam cały czas ten sam schemat wszyscy. Baza, lakier, top, w kółko to samo. Okej, no fajnie, czyli mamy bazę. Ciekawe, czy można nią przedłużać też. A to na pewno dam mojej stylistce. <laughs> Ona to taki przerób pewnie tej bazy ma. Okej. I numerek dziewiąty. Jakiś lakier. Tak, znowu jakiś mamy srebrny. Może jakimiś drobinkami. Tutaj jest tak pokazane, jakby był z drobinkami. Okej. Zobaczymy sobie. Tak! O, takie lakiery to ja uwielbiam. Świetnie wygląda, słuchajcie. Właśnie jest taki em, brokatowy, y, szary brokatowy kolor. Bardzo ładnie wygląda. Teraz sprawdźmy, co mamy pod numerem dziesiątym. O, trochę większe opakowanie. I mamy lakier do paznokci w takim, widzę, kolorze takim dziewczęcym, bardzo delikatnym, jakiś różowy będzie, zaraz sobie zobaczymy. I słuchajcie, to jest ten sam lakier, który otwieraliśmy wcześniej, ten, który używamy bez topu i bez bazy. Zobaczmy sobie właśnie, jak wygląda. A, to jest taki też, widzę, bardziej cielisty kolor. Ja często takie kolory noszę, bo właśnie tego typu odcienie są takie, że później, kiedy nam pojawia się odrost, to aż nie jest aż tak widoczny, bo wtapia się po prostu w kolor naszego paznokcia. Więc polecam Wam ten kolor, bo w momencie, kiedy będziecie chciały pójść troszeczkę później do stylistki paznokci, albo później będziecie chciały po prostu same sobie te paznokcie odnowić i ten odrost może Wam przeszkadzać, to ten kolor właśnie zamaskuje go. Polecam Wam serdecznie tego typu właśnie takie cieliste kolory. Teraz numerek jedenasty i mamy go tutaj. I mamy znowu lakier do paznokci. A, i też będzie taki brokatowy, zaraz sobie zobaczymy. O Jezu! Uwielbiam takie kolory. Nie wiem jak Wy, ale właśnie to jest taki sylwestrowy, typowy e, kolor. Uwielbiam i powiem szczerze, że teraz Neonail dało mi zagwozdkę, bo nie wiem, czy nie będę chciała go na Sylwestra, a planowałam w zupełnie inne paznokcie teraz sobie zrobić właśnie w grudniu. No, świetny, naprawdę. Co Wy sądzicie? Okej. No to, czyli jedenastka na razie wygrywa e, wśród e, wszystkich lakierów do paznokci. Okej, numerek dwunasty.
Gdzie jest dwunastka? A tutaj na samym dole jest. I co mamy? I mamy jakąś bazę znowu. Jest to baza, którą możemy właśnie nakładać e, jako pierwszą, później oczywiście lakier i top, ale możemy ją też stosować e, jako samą, bo ona jest w jakimś kolorze. Już sobie sprawdzimy. Zazwyczaj są takie bazy e, w takich, wiecie, delikatnych tych kolorach, takich bardziej cielistych. O kurczę, ale mocno zakręcone. O, dobra. <laughs> Sobie zobaczymy, ale fajnie. Tak, taka bardzo e, gęsta, właśnie z tego co wiem, to bardzo one są fajne do budowania e, takich, wiecie, dłuższych paznokci. Świetna sprawa. No i bardzo e, też to jest e, świetna sprawa, że właśnie dzięki takiej bazie możemy spowodować, że będziemy mieć takie właśnie, wiecie, bardziej naturalne te długie paznokcie. Numerek trzynasty. Tu mamy czternastkę, a gdzie jest trzynastka? Tutaj jest trzynastka, dobra. I lakier do paznokci. O, w jakimś takim też kolorze widzę e, dziewczęcym, delikatnym, jakiś fioletowy. A taki e, róż, taki brudny róż. Bardzo ładnie wygląda. No kurczę, idealny myślę właśnie na taki teraz też okres oczywiście jesienno-zimowy. E, ładnie będzie wyglądać na paznokciach. I taki delikatny kolor pod trzynastką. Teraz zobaczymy sobie czternastkę. Trochę przyspieszyłam, bo jestem ciekawa piętnastki po prostu. <laughs> A, o! Kurczę, myślałam, że kolejny lakier, a to jakieś takie coś innego. Co to jest? Jakaś taka mini pomadka. I mamy pomadkę, ale ładnie, słuchajcie, wygląda. A i taka czerwień, typowa, klasyczna czerwona pomadka. Taka, taka wiecie, kobieca, zaraz sobie zobaczymy, jak wygląda. No bardzo ładna, kurczę, ale jasna. Ale kojarzy się też właśnie z takim e, świątecznym makijażem. No dajcie znać, co wy o niej sądzicie. I teraz w końcu czas na piętnastkę. No jestem bardzo ciekawa, co tam jest. Kurczę, jak to ciężko się wyciąga. O! Myślałam, że coś będzie cięższego. I mamy, słuchajcie, naklejki do paznokci z motywem świątecznym. Idealnie, bo jak byłam u mojej stylistki paznokci dwa tygodnie temu, to właśnie mówiłam, czy o Jezu, Zuza, masz jakieś naklejki takie właśnie świąteczne, bo nie wiem, jakie paznokcie chcę mieć. No niestety powiedziała, że nie ma i chyba nie będzie zamawiać, bo dużo osób niestety nie chciało tych naklejek. A ja akurat bardzo bym chciała wypróbować. Bardzo fajny e, motyw, właśnie takie reniferki widzę, śnieżki, e, choinki, no bardzo fajnie to wygląda. No i teraz mam znowu problem, bo nie wiem, jak to będę musiała połączyć na tych paznokciach, ale świetna sprawa, dziękuję Neonail, uratowaliście mnie, będę miała naklejki na paznokciach. <laughs> No to super, piętnastka, czyli warto było czekać na piętnastkę. E, teraz czas na numer szesnasty.
I mamy lakier do paznokci, a nie, mamy top. Mamy top nabłyszczający. Zobaczymy sobie, pewnie przezroczysty. No, jak to top, okej. No oczywiście, no jak była baza, e, są lakiery, no to jak taki mini zestaw e, chcemy sobie stworzyć, no to oczywiście musi być top nabłyszczający. Numerek teraz siedemnasty. I co my to? O! I mamy... A, i od razu, ale fajnie. E, mamy taki pyłek, wiecie, na paznokcie, który sobie nakładamy e, na paznokieć, który jest pomalowany lakierem. Później ten pyłek sobie oczywiście wcieramy, a do tego, żeby łatwiej nam się nakładało, mamy taki właśnie patyczek do nakładania tego pyłku. Pyłek jest w takim odcieniu, widzę, fioletowym. Bardzo fajnie wygląda. No oczywiście idealnie na ten okres teraz, ten imprezowy, który się zbliża niedługo. Myślę, że z niego kiedyś skorzystam. Ja bardzo pyłki lubię, często używam właśnie do moich jakichś stylizacji na paznokciach tego typu produktów. No jestem ciekawa, jak będzie się sprawdzać. Dajcie znać, czy Wy lubicie pyłki i czy łączycie je w jakichś różnych innych e, stylizacjach swoich paznokci. No dobra, czyli pod numerem siedemnastym mamy aż dwa produkty. Teraz sobie zobaczymy numer osiemnasty. I mamy go tutaj. Ok. I mamy lakier do paznokci. I widzę, że w odcieniu jakimś różowym. Lubię róże. O, taki ciemny róż widzę. No, fajnie wygląda. No bardziej właśnie taki teraz na zimę, a nie na lato. E, myślę, że też chętnie spróbuję. No ja róże lubię. E, dajcie znać, czy Wy lubicie. Wiem, że nie każdy lubi właśnie typ, takie różowe paznokcie. A nie zawsze się sprawdzają. Najczęściej właśnie takie ciemniejsze odcienie różu noszę na paznokciach u stóp niż na e, dłoniach. Ale też chętnie przetestuję. Ale i tak na razie e, tamten e, brokatowy kolor wygrywa wszystko. Dobra. Numerek osiemnasty już za nami, teraz dziewiętnasty. Gdzie jest dziewiętnasty? A tu jest dziewiętnasty. O, sporo pakowanie. I mamy lakier. Dobra, zobaczymy sobie. W takim kolorze niebieskim tutaj pokazuję właśnie ten ym, wzór. Ale wiecie, jak to jest. A, no bardzo fajne. Właśnie jakbym jechała dziś na narty, pewnie takiego, tego typu bym użyła sobie właśnie lakier, żeby pasował do, do pory roku. Bardzo ładny kolor, ciemny kolor, ale myślę, że właśnie do jakichś paznokci też właśnie świątecznych też będzie pasować. Bardzo mi się podoba. Niestety za szybko to idzie, zawsze przy tych numerach, jak zaczyna się numer właśnie dwudziesty, to już e, tylko cztery numery i koniec e, otwierania kalendarza. Bardzo się cieszę, że to właśnie e, miałam, mam przyjemność otworzyć ten kalendarz e, adwentowy tegoroczny od firmy Neonail. Po tych wszystkich kalendarzach z kosmetykami, do makijażu, do pielęgnacji twarzy, e, ciała. Jest to właśnie jakiś taki powiew, wiecie, świeżości, można chwilę od tamtego odpocząć, e, a to jest coś nowego, z czym mam pierwszy raz styczność, no i e, bardzo się cieszę, bo na razie jest bardzo fajnie. No i jest mi trochę smutno, że zaraz koniec otwierania. Ale teraz przejdźmy sobie do numeru już dwudziestego.
I tutaj dwudziesty. I co my tutaj mamy? Trochę inne, jakiś serum. Wygląda jak serum, taka pipetka. A, i mamy y, odżywkę do y, skórek. To jest do skórek? Już Wam mówię, chyba tak. A, i mamy, słuchajcie, to nie jest y, odżywka do skórek, tylko olejek. No ale też odżywia skórki, odżywia paznokcie. Sobie zobaczymy, jak pachnie. Przezroczysty. Okej. No, taki delikatny, przyjemny zapach. Już y, kiedyś mówiłam na którymś z moich filmów, że właśnie tego typu y, oliwki, olejki polecam Wam stosować sobie też, jak macie popękaną właśnie skórę na dłoniach, teraz w szczególności zimą. Y, połóżcie później to wszystko krem, na pewno Wasze dłonie y, poczują ulgę. I dwudziesty pierwszy jest tutaj, ok. I co my mamy? Top. Mamy znowu top. Ok, czyli mamy dwa topy. Yy, a, ten jest, słuchajcie, z jakimiś drobinkami. Pierwszy raz spotykam się z takim topem. Zawsze jak em, jestem na paznokciach, to właśnie są takie topy typowo przezroczyste tylko. One też nabłyszczają, ale e, nie mają żadnych tam dodatków. A tutaj mamy top, ale fajnie. Top z drobinkami takimi złotymi, e, bardzo malutkimi. Fajna sprawa, bo jak nałożymy sobie jakiś e, zwykły lakier, em, no to może to być e, troszeczkę nudne, a jak chcemy coś urozmaicić właśnie tą naszą stylizację, to możemy taki sobie top położyć z takimi drobinkami. Bardzo fajna sprawa. Co wy o nim sądzicie? Czy używaliście kiedyś? Bo ja naprawdę nigdy. Numer teraz dwudziesty drugi. Okej. I mamy lakier do paznokci. Trochę się bałam, jak będą te lakiery do paznokci, bo nie mam takiej styczności na co dzień z paznokciami, ale jednak naprawdę się cieszę, bo trochę tych kolorów odkryłam nowych. Mam swojego jednego nowego ulubieńca i chyba będę miała drugiego, bo widzę, że to jest taki czerwony z jakimiś też drobinkami będzie. O! Tak! No nie, no znowu mam problem. <laughs> Kolejny lakier, właśnie taki typowo świąteczny i z takimi właśnie drobinkami brokatowymi, więc idealnie. Kiedyś miałam już takie paznokcie, pamiętam, na które święta zrobiłam sobie tylko stricte, były czerwone, właśnie z takimi drobinkami od razu, no pięknie to wyglądało. Cały czas się mieniły, wiecie, gdzieś tam w świetle. No świetna sprawa. No to e, kolejny problem, ale jednak chyba e, tamten bardziej mnie urzekł, ale ten jest też bardzo piękny. No dobra, czyli dwudziesty drugi już i dwudziesty trzeci. Okej, tutaj jest, dobra. Mamy lakier do paznokci, czy jakiś top, może baza, co to jest? A, i lakier do paznokci, a taki em, kolor takiego, wiecie, wina e, czerwonego. Mm.
No u mnie zazwyczaj się nie sprawdza, ja takiego nie noszę, ale na pewno y, ma wielu fanów taki kolor. Okej wygląda, jest taki dosyć, wiecie, y, poważny kolor. Myślę, że nie do każdego pasuje, ale myślę, że sporo osób na pewno by dobrze się w nim czuło. No dobra, numerek dwudziesty czwarty. W końcu, no i też z drugiej strony szkoda, że już koniec, bo była naprawdę bardzo fajna zabawa. Świetnie się bawiłam przy tym openingu. Mm, numerek dwudziesty czwarty i sobie zobaczymy może jakiś super ekstra e, wielki lakier do paznokci. O! I mamy lakier do paznokci, ale nie tylko lakier do paznokci. Dobra, zacznijmy od lakieru do paznokci, żeby tak nie było fajnie, już mi coś tutaj wylatuje, nie patrzcie. <laughs> I mamy, e, tak, też kolor e, czerwony, lakier do paznokci, jak Wam wcześniej mówiłam. Zobaczymy sobie. O, i ta czerwień bardziej mi się podoba e, od e, tamtej czerwieni, którą otwieraliśmy na samym początku. E, ta jest taka bardziej właśnie, e, ten kolor jest taki bardziej jasny. Tak, przypomniało mi się, tamten lakier był ten, który robimy bez bazy i bez stopu. Tamta czerwień też była ok, ale ta mi się bardziej podoba. Dajcie znać, który właśnie Wy bardziej wolicie z tego zestawienia. E, ale teraz szybko przejdę, bo to mnie zaskoczyło, co jeszcze jest na koniec. Taki, widzę, taki prezent od Neonail na sam koniec. I mamy bransoletkę. No, to jest zaskoczenie, bardzo fajnie wygląda, ja uwielbiam bransoletki, właśnie, no sami widzicie, też mam swoją jedną e, na sznureczku czerwonym z jakimiś przywieszkami i tak samo od Neonail też dostajemy w kalendarzu adwentowym na sam koniec pod numerem dwudziestym czwartym piękną bransoletkę. No fajny prezent, kurczę, my kobiety uwielbiamy biżuterię, e, myślę, że strzał w dziesiątkę i idealnie właśnie na sam koniec razem z lakierem wyglądało to naprawdę e, fajnie. Jestem bardzo wdzięczna firmie Neonail za ten piękny kalendarz adwentowy. E, jest to pierwsza firma, która odezwała się do mnie, od kiedy zaczęłam swoją przygodę z YouTube'em, więc tym bardziej dzisiejszy opening jest czymś dla mnie wyjątkowym. E, świetnie bawiłam się podczas otwierania kalendarza, był czymś dla mnie nowym, czymś odkrywczym. E, dajcie znać, co Wy sądzicie o tym kalendarzu, a na dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia wkrótce. Cześć!